Dzień dobry, spotkaliśmy się tutaj wszyscy po to, żeby sfinalizować akcję Skrzydła dla Filipa i wystawić rzeźbę, która powstała na rzecz tego małego chłopca.
Witamy jeszcze raz bardzo serdecznie naszych gości na drugiej części dzisiejszego spotkania. Chcielibyśmy też podziękować kilkoma słowami naszym specjalnym gościom, czyli rodzicom Filipa, Sylwii i Pawłowi Biela.
I w tym miejscu chciałabym podziękować za zaufanie.